Steiner, słucham. Co? Co, ale gdzie? Halo? D- dziękuję za informację. Klaudia? Na ulicy przed szkołą był drugi wybuch. Poważniejszy, ktoś jest ranny. Yy, Piotrek, bierz chłopaków, jedźcie do szkoły na Olbrachta.
Tak jest.
Darek, yy, dzwoń po saperów. Szybko. To na pewno nie Kajka, spokojnie.
Odbierz, córka, proszę cię, odbierz, no. Nie odbieraj, jadę tam.
No Klaudia, ale poczekaj. Klaudia, nie możesz prowadzić w tym stanie!
Tam jest moje dziecko.
Mamo!
Kaja? Boże, jesteś cała, nic ci nie jest?
No tak, co mam niby?
W szkole był drugi wybuch. Ktoś został ranny.
Stykasz, no to jedziemy tam, chodź.
Ja jadę, ty zostajesz.
Nie.
Powiedziałam, zostajesz. Masz się w to nie mieszać, rozumiesz? To nie są, Kaja, żarty.
Jak mam się nie mieszać, to moja szkoła.
Kacper, zajmiesz się nią? Muszę jechać.
Pewnie. Chodź, Kaja.
Zostajesz.
Mamo!
Chodź, Kaja.
No i super. Mama nie dała mi dojść do słowa, ja mam dowody, że to nie Alan stoi za tym wybuchem.
Tak?
No tak. Słuchaj. Borkowski wściekł się za tą akcję, co nie? No i powiedział taki sprawdzian, że powiedział, że nikt go nie zaliczy.
No i? Zostaw to, Kaja.
No i wszyscy zaczęli podbijać do Alana, żeby znowu przeprowadził tą swoją akcję bomba. No i ten się wystraszył, powiedział, że nie wie jak, że to nie było on. Chodźmy do Steiner i to powiedzmy.
Nie, to nie jest dobry pomysł.
No, czemu niby? Może macie jakiegoś nowego podejrzanego, ja nic o tym nie wiem.
E, no.
Aha, a to dlaczego niby?
No, nie mogę ci powiedzieć.
Kacper, no jesteśmy teamem czy nie? Ile my się znamy?
Tu jesteśmy, ale no nie mogę ci powiedzieć po prostu i tyle.
Mhm, no super, taki właśnie jesteś. Wiesz co, będziesz coś chciał ode mnie. Zapamiętam to sobie.
I co, będzie foch?
No, będzie.
U.
Mm.
Do góry nogami to trzymasz.
Super.
Super.